Jak widzicie, w trakcie wysładzania naszego Witbira postanowiłem spróbować ostatnią propozycję piwa z Grodziska Wielkopolskiego. To jest ponownie piwo naturalne, z tym, że nie o smaku czerwonej porzeczki, a o smaku kwiatu czarnego bzu. Tak wygląda kontra. Mam nadzieję, że się naostrzy. Coś tutaj będziecie mogli przeczytać. Czyli bardzo podobne piwo do degustowanego piwa naturalnego o smaku czerwonej porzeczki. Czyli lekkie, pszeniczne, dymione piwo i nuta kwiatu czarnego bzu to zaskakujące, acz wyśmienite połączenie. Swój niezwykły charakter zawdzięcza wyłącznie naturalnym składnikom. Jest to napisane ze zmienionym kolorem, a w szczególności słodowi pszenicznemu suszonemu dymem z drewna dębowego. 10,5% wagowo, czyli plato. Alkohol 2,5% objętościowo, czyli niewiele. Woda z grodziska, słód pszeniczny suszony dymem dębowym, słód jęczmienny, pilzneński, słód pszeniczny, cukier, zagęszczony naturalny sok cytrynowy, chmiel, aromat naturalny kwiatu czarnego bzu, aromat naturalny czarnego bzu, drożdże grodziskie. Temperatura serwowania jest utrzymana. Piwo bardzo klarowne. Naprawdę zupełnie inne niż piwo naturalne o smaku czarnej porzeczki, ponieważ tamto było mętne. Jak pamiętacie, tamto bardzo mi przypominało fantę grejpfrutową, czyli bardzo przyjemny, orzeźwiający napój. Nadal nie pamiętam z koncernu Pepsi, co jest zamiennikiem fanty. Mirinda. No właśnie. A wolę Mirindę. To lokowanie produktu. Cóż. Ale numer. Bardzo, bardzo przyjemne aromaty z tej buteleczki. Aromaty chmielu. No właśnie, to nie są chmiele amerykańskie, aczkolwiek bardzo blisko. Ja się tu zresetuję kawą parzoną. Wlejmy najpierw, zobaczymy, co będzie się działo. Jak będziemy lać, jaki będzie kolor. Bardzo jasne.
Pięknie spasowana szklanka, wlałem wszystko. Szklanka do butelki, jest to przemyślane. Butelka oczywiście 400 ml. Bardzo ładna czapa piany. No nie jest to piana jak w piwie grodziskim, aczkolwiek bardzo ładnie zbudowana. Wyśmienicie biała, śnieżno-biała. Piwo jest opalizujące, no nie mogę powiedzieć, że nie. Tutaj się trochę poci szkło, ponieważ butelka była właśnie w maksymalnie 5 stopniach. Ale bardzo przyjemne, bardzo przyjemne, klarowne, przezroczyste. Można powiedzieć ponownie, polski szampanie, witaj. Piana bardzo ładnie próbuje okleić szkło. Dobra, chyba wiem. Znaczy, pachnie to jakby... Znaczy, powiem tak, gdybym zamknął oczy, myślałbym, że piję apę na nowozelandzkich chmielach. Jeszcze nie smakując tego. Super aromat, powiem szczerze. Myślę, że bardzo fajna pozycja właśnie w żabkach dla szerszego, że tak powiem, dla szerszego klienta. Myśląc szerszym kątem, piwo dobrze, że się znalazło we freszach w żabce, ponieważ tam właśnie przysłowiowy Janusz może spróbować sobie, jak smakuje piwo, albo Januszowa z kwiatem czarnego bzu. No, w smaku jest już troszeczkę bardziej na kwaśno. Został to dodany kwasek cytrynowy albo cytryna? Sok cytrynowy, naturalny sok z cytryny. No i ten sok z cytryny ewidentnie czuć. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak czuć kwiat czarnego bzu. No nie wiem. Nie piłem z browaru Brodacz tej pozycji. Pomimo niskiego BLG, czyli 10,5, tak? Piwo jest zaskakująco pełne. No nie jest jakieś tam złożone, no nie oszukujmy się. <clears throat> Ale jest bardzo przyjemne w odbiorze. Wiecie, jak to smakuje? Znaczy pachnie jak apa na nowozelandzkim chmielu. Natomiast jeżeli chodzi o smak, nie wiem, czy pamiętacie, <clears throat> za moich czasów, <laughs> jak ja byłem młody, <clears throat> wyciągało się od rodziców <clears throat> no, kapsle albo jakieś pieniążki. To były takie duże, duże kiedyś były pieniążki i dosyć lekkie. Grało się w dołka tymi pieniążkami.
Czyli złowiliśmy dołek w piachu, twardym piachu, jakiejś glince i rzucaliśmy na tej zasadzie. Odliczaliśmy sobie kroki i się rzucało. No i za dołek było, <clears throat> nie pamiętam właśnie, czy punkty, czy co to było, chyba punkty. Albo ktoś po prostu wygrał. No i tam kto pierwszy do dołka, potem się pstrykało. Dzisiaj nie ma takich zabaw niestety. I mniej pstryków chyba, tym lepiej i tak dalej. Co się działo potem? Jeżeli już gra była skończona, potem szło się do Społem i kupowaliśmy orężady w proszku. Dzisiaj byśmy to nazwali <laughs> ekstraktami. Takie orężady w proszku kosztowały chyba 50 groszy. Czy złotówkę, czy w ogóle. Generalnie jak były gumy do Donaldy balonowe z historyjką, to się je brało. Ale jeżeli nie było tych gum, to później były mamby. <clears throat> To się brało właśnie orężadę w proszku. I tą orężadę myśmy spożywali na bieżąco na podwórkach językiem. W kilku smakach to było. I to smakuje tak, jak nasze mamusie kupowały tę orężadę i potem rozwadniały to w wodzie lub popularne były syfony, czyli woda z syfonu taka jakby gazowana, mineralna. <laughs> Potem się chodziło wymieniać naboje, takie to były chyba żeliwne naboje. To jeżeli zmieszało się wodę z syfonu i taki proszek z orężady, na przykład w moich rejonach była to orężada ze Skowarcza w pobliżu Tczewa, no to tak smakuje. Bardzo przyjemny smak. Zastanawiam się, co jest lepsze, ale chyba zaryzykuję, że... Znaczy, piwo z czarnej porzeczki, naturalne, z Grodziska, smakuje faktycznie jak Fanta grejpfrutowa. Natomiast to piwo naturalne o smaku kwiatu czarnego bzu smakuje jak, pachnie jak apa na nowozelandzkich chmielach i myślę, że mi jako nie wiem, tak mówić, facetowi bardziej podchodzi właśnie czarny bez w aromacie. Natomiast w smaku przyznam się szczerze, że chyba jednak porzeczka. Ona była taka bardziej taninowa, bardziej kwaśna. Tam była i czarna porzeczka, czerwona i chyba cytrynka to również, a więc całkiem przyjemny kwasek w połączeniu z różowym kolorem tego piwa, taką różowiutką, blado-różową pianą, chyba stwarza lepsze wrażenie niż to, aczkolwiek to też nie jest złe. Jeżeli będę gdzieś w słońcu w lipcu, w sierpniu, I spotkam w Żabce we Freshu piwo naturalne o smaku kwiatu czarnego bzu, bądź też czerwonej porzeczki, z pewnością się na to zdecyduję zamiast piwa pszenicznego. Bardzo orzeźwiające, bardzo lekkie piwo. Jeszcze jedna interesuje mnie sprawa, bo jest dosyć słodkie to piwo. A proszę, piwo jest pasteryzowane, czyli piwo nie jest fermentowane, stąd ta słodycz. Pasteryzacja oczywiście zapobiega dojedzeniu tych wszystkich. Chodzi o to, żeby drożdże oczywiście nie zjadły cukrów wszystkich, może tak. Wobec tego to piwo jest dosyć słodkie, ale jest taka delikatna kwaskowość zaznaczona w tym piwie. Mniejsza niż w piwie porzeczkowym, ale jakże przyjemne to piwo. Jeżeli wobec tego zobaczycie piwo naturalne z Grodziska Wielkopolskiego o smaku kwiatu czarnego bzu, piwo pasteryzowane tym razem, ja to piwo śmiało polecam i płci żeńskiej, czyli naszym wspaniałym kobietom, ale również i facetom. Piany tutaj być może nie ma zbyt wielkiej, jest fajnie klarowne, jest opalizujące, delikatnie opalizujące, ale jednak jest. Mniej nagazowane niż piwo oczywiście grodziskie, ale za to bardzo przyjemne, bardzo orzeźwiające, bardzo lekkie, bardzo smakujące obu płciom. I pięknej, i brzydkiej. Problem może być na urlopie z zachowaniem temperatury 3 do 5 stopni na plusie. Na szczęście w Biedronkach, we Freszach jest to trzymane i w Żabkach, w lodówkach. Także to wszystko jest zachowane na czołówkach, trzymają piwa koncernowe. Bardzo fajnie jest to zrobione. Być może są o tym powiadomieni, żeby to piwo trzymać w lodówkach od kupca. To bardzo jest istotna sprawa. Dziękujemy wobec tego browarze z Grodziska Wielkopolskiego za to, że raczysz nas wspaniałymi piwami. Naprawdę w żadnym z czterech piw nie było jakiejś wielkiej wady. Nie wykryłem metaliczności w piwie grodziskim. Bardzo mi to piwo smakowało. A już w czerwcu jest Dzień Piwa Grodziskiego. No i w tym dniu pojawi się wielki test piw grodziskich, a więc czekajcie. Pozdrawiam Was.